Może nie są to najcelniejsze kulki na świecie, ale nie ma tragedii. Lecą fajnie w grupie i nagle taka jedna kulka tak fu, albo fu. Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Jesteśmy dzisiaj w studiu, więc nagrywamy filmiki. I dzisiejszy temat jest to kolejny filmik z edycji o kulkach ASG, czyli taki krótki filmik o moich wrażeniach i tego, jak my w ekipie testowaliśmy jakieś konkretne kulki, żeby móc Wam coś o nich powiedzieć. Oczywiście zaznaczam, że te filmy powstają tylko dlatego, że odpuściliśmy ten wielki test kulek, z przyczyn takich, że nierówność produkcji i quality control jest tak olbrzymia na tym rynku, że strach się pod czymkolwiek podpisywać, więc weźcie to pod uwagę, że my mówimy nasze wrażenia w danej partii, te kulki jak nam przyszły i ok. I niestety nie jesteśmy w stanie zagwarantować, czy te kulki w następnej dostawie będą równie dobre bądź równie złe. Tak czy inaczej, dzisiaj tematem są kulki niedrogie, które myśmy wzięli na testy z myślą przede wszystkim o replikach wsparcia, które mamy w ekipie. I te kuleczki to jest Delta Armory. Oczywiście są to kulki biodegradowalne, bo tylko takie my bierzemy do siebie na sklep. Znaczy na sklep, no, do użycia, no bo my nie możemy używać innych, bo po prostu mamy taką umowę z nadleśnictwem, że używamy tylko i wyłącznie bio. I są to kuleczki w tych czarnych opakowaniach, bo delty w zielonych opakowaniach już testowaliśmy, znamy je dość dobrze, używamy je od bardzo dawna, powiedziałbym, naprawdę długo ich używamy. Już pewnie ze 2 lata będą od kiedy zaczęliśmy je testować. Na temat tamtych kulek mamy pewne doświadczenie, mamy wiedzę, używamy cały czas. Ja je też sprzedaję w sklepie, nie mam z nimi problemów i te kulki znam. Natomiast zauważyliśmy, że mają też w ofercie kulki ewidentnie tańsze. I chcieliśmy sprawdzić, co są warte, bo szukaliśmy czegoś, co zastąpi Rocketsy do KM-ów. Po pierwsze, czemu używaliśmy Rocketsów do KM-a? Bo są tanie, bo w KM-ach mniej nam zależało na celności, a bardziej nam zależało na tym, żeby te kulki były tanie i można było ich sypać bez sumienia i bez obawy, że nas portfel zapiecze. Więc używaliśmy Rocketsów, dosłownie kupowaliśmy je w 10-kilowych paczkach, bo trochę tego schodziło i tyle tak naprawdę. Ale Rocketsy w pewnym momencie zniknęły z rynku i zaczęliśmy szukać, rozglądać się za czymś innym, po prostu do KM-ów takich teamowych, tam gdzie faktycznie liczy się ilość, a nie jakość. I trafiliśmy na te kulki, jako że z tą droższą deltą mieliśmy już pewne doświadczenia, wiedzieliśmy mniej więcej, co możemy się spodziewać, więc uznaliśmy, że weźmiemy kilka paczek i sprawdzimy, jak się te zachowują. I tu było zaskoczenie, bo Te kulki do nas przyjechały. Najpierw było oczywiście oglądanie na wszystkie możliwe sposoby, czy nie ma wad, czy nie ma jakichś kraterów, czy nie ma jakichś powiedzmy, nie wiem, szwów, zabrudzeń, czy coś jest nie tak z kulkami. I kulki były ogólnie dość poprawne, zdarzały się jakieś pojedyncze kulki z wadami typu gdzieś tutaj było jakieś wgłębienie, bo takie kulki znalazłem, ale były to takie dość pojedyncze egzemplarze gdzieś tam w paczce, powiedzmy jakie tam przeglądałem, to tak, nie wiem, jedna na 50, jedna na 100, jakaś taka wadliwa kulka, więc było to coś, na co zwróciłem uwagę, ale nie było to dla mnie jakieś takie, że te kulki odpadają, bo po prostu jest tych takich wadliwych kulek za dużo. Nie, to była cały czas opcja taka, że okej, to dalej jest w pewnym sensie akceptowalne. Wiadomo, że nie jest to kulka, którą wrzuciłbym do DMR-ki, ale do KM-u, gdzie mamy dość szeroką lufę i w sumie ma po prostu lecieć, mają kulki lecieć po prostu w tamtym kierunku, niekoniecznie wracać, no to w sumie dalej nie było to eliminująca wada tych kulek. I wzięliśmy je na testy. I na testach tutaj wręcz było podejrzanie, ponieważ te kulki myśmy zaczęli testować tak. Vim wrzucił je do swojego KM-a. Wywalił z tego KM-a, nie wiem, ponad chyba kilogram, całe strzelanie, szybkostrzelny boks i tak dalej. Zero problemów z podawaniem. Zero problemów z zacinkami. Co więcej, Vim mówi, że te kulki nawet dość poprawnie leciały. Okej, nie były to kulki idealne, ponieważ zdarzało się, że co, powiedzmy, nie wiem, co naście strzałów, jakaś kulka gdzieś uciekała. I to dosłownie było tak widać, że strzela, strzela, te kulki lecą całkiem fajnie w takiej dość fajnej grupie. Może nie są to najcelniejsze kulki na świecie, ale nie ma tragedii. Lecą fajnie w grupie i nagle taka jedna kulka tak fu, albo fu, gdzieś tam. I to nie tak, że chopek ją skręcił, że ona zrobiła takiego rogala. Nie, po prostu od razu poleciała tak jakby, nie wiem, odbiła się od krawędzi tłumika. I ewidentnie działo się to chyba w trzech replikach, które testowaliśmy. Czyli jeżeli chodzi o taką celność, to było poprawnie jak na tanie kulki, plus jakieś pojedyncze takie odskoki na boki, co kolejna rzecz, no u nas w KM-ach nie było to na zasadzie, okej, no to tych kulek nie bierzemy, bo nam co któraś kulka ucieka. Nie, nie zacięła się w lufie, jest to dobrze. Jak ma uciekać, to niech ucieka, byle w tamtym kierunku. Chociaż tutaj momenty były takie, że no, można by swojego trafić, jeżeli byś tam gdzieś blisko niego próbował zasypywać. No tak czy inaczej, kulki leciały dość poprawnie z jakimiś pojedynczymi odskokami. Więc tutaj nie było tragedii. I tak jak mówiłem, kulki nie zacinały nam się w żadnych magazynkach. Testowaliśmy nawet magazynki o słabym podawaniu i te kulki po prostu podawały. Nie miałem problemu, żeby w jakimkolwiek magazynku, a testowaliśmy to w kilku replikach, żeby gdziekolwiek się zacięły. Po prostu. One po prostu wylatywały, podawały bez problemu. Co lepsze, ja to wrzuciłem do swojego DSG.
Z baterią 7.4 zero problemów, przy około tam 29 RPS-ów około on ma na 7.4 i zero problemów, wszystko ładnie podało bez problemu. Wrzuciłem baterię 11.1, bo mówię, nie no, przy 11.1 to klęknie, to nie poda, nie ma opcji. Podało. Nie było żadnego problemu z podawaniem. A to, co na przykład jest dużym problemem w kulkach Core od Specny, to właśnie problemy z podawaniem przy większych szybkostrzelnościach. Wszystko, co powyżej 20 RPS-ów, w Specnie Core potrafi się już po prostu zacinać, ponieważ te kulki są na tyle szorstkie, że nie są w stanie być podane odpowiednio szybko. Tutaj te kulki, o dziwo, w moim DSG przy 40 ponad RPS-ów, chyba 41,5, coś takiego, podawały bez problemu. Nie było żadnego problemu z podawaniem. Co prawda magazynki S-Mag, no bo to też musi być magazynek, który coś takiego poda, nie? Więc tutaj też na to zwracam uwagę. Więc bardzo pozytywne zaskoczenie, jeżeli chodzi o podawanie. I myśmy tych kulek w ramach testów na samym początku wystrzelili koło 3 kg. Żadnych problemów. Nawet na lufach 601, bo Żeber do swojego KM-a wpierniczył te kulki i po prostu wywalił kilka magazynków dla testów. I w jego KM-ie z lufą 601 przy prowadzeniu ognia dosłownie ciągłego, aż się magazynek skończył, żadnego problemu. Wszystko podawało, nie było problemu z podawaniem. Tak jak mówię, celność taka sobie, nie rewelacyjna, ale podawało i kulki leciały tam chcieliśmy, więc to dla nas wszystkich było w ekipie to bardzo pozytywne zaskoczenie i zamówiliśmy tych kulek potem więcej. Ja myślałem, że może wezmę je do sklepu, ale jako że są to kulki, które od niedawna mamy i dopiero zaczynaliśmy je testować, to jeszcze nie chciałem ryzykować, więc zamówiłem je po prostu na potrzeby ekipy. Vim wziął trochę, Plusik wziął trochę, tam jeszcze kilka innych osób w ekipie po prostu pobrało te kulki do KM-ów bądź do jakichś tanich replik, żeby po prostu zobaczyć, jak to działa. I jak do tej pory nie mieliśmy z nimi żadnych problemów. Wywalone tych kulek jest w tej chwili, żeby Wam nie skłamać, koło 15 do 20 kilo i na razie nikt nam nie narzekał, że coś się z nimi dzieje nie tak. Więc podsumowując, kulki aż wręcz bym powiedział, że podejrzanie dobre jak za swoją cenę, bo kilowa paczka kosztowała chyba około 40 kilku złotych, 50, więc naprawdę nie jest to droga kulka, broń Boże. To jest naprawdę bardzo przystępny produkt i naprawdę no, nas to zaskakuje. To właśnie to są kulki bio i naprawdę my byliśmy tym bardzo pozytywnie zaskoczeni i dalej te kulki testujemy. Ja jeszcze mam trochę u siebie po prostu zakupionych tak górką i w razie czego trzymam je po prostu na potrzeby KM-ów gdzieś tam naszych teamowych, czy gdzieś na zlocie i będzie trzeba po prostu kogoś wspomóc, dając mu kulki, to te kulki po prostu mamy. Plusik, nie wiem ile tam mu ich jeszcze zostało, ale Z tego co mówię, to on już ich dużo wywalił. I u nas też chłopaki w ekipie trochę ich wystrzelali. Vim też z nich zaczął strzelać i też z nich sypie i na razie autentycznie nie ma problemów. Więc ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tymi kulkami. Nie są to najlepsze kulki na świecie. Broń Boże, to nie jest najcelniejsza kulka na świecie, to nie jest kulka, która każda leci równo, jest super quality control i tak dalej. Nie, ale te kulki po prostu są poprawne, nie zacinają się, nie tworzą problemów. Przynajmniej na razie. Bo pamiętajcie, że tutaj zawsze jest tak, że te partie, które mamy, przynajmniej na razie są ok, ale jakie będą później, to niestety nie wie nikt. Bo już kilka razy się nacięliśmy na minę w tej płaszczyźnie niestety. Tak czy inaczej, to było tyle, jeżeli chodzi o te kuleczki, czarne Delta Armory. I tutaj pytanie do Was. Jeżeli używaliście tych kuleczek, jeżeli macie z nimi jakieś doświadczenia, czy takie jak my, czy lepsze, czy gorsze, dajcie znać, powiedzcie mi. Ja jestem szczerze ciekawy na większej próbie, większej liczbie użytkowników, jak te kulki się sprawują, bo naprawdę jestem po prostu nimi żywo zainteresowany i to będą kulki, które u nas w ekipie będą używane, więc jeżeli są z nimi jakieś problemy, a my po prostu na nie trafiliśmy, to napiszcie. Może uda mi się to wtedy jakoś sprawdzić, czy przede wszystkim będę miał jakiś sygnał, że coś z nimi może być nie tak, że nie są takie jak tylko u nas, że coś może się po prostu z nimi dziać. Więc jeżeli macie takie informacje, po prostu się nimi podzielcie. Jeżeli oczywiście macie jakieś pytania, ja o czymś zapomniałem, nie dopowiedziałem i tak dalej, to jak najbardziej piszcie w komentarzach, ja postaram się zawsze przeczytać i odpowiedzieć. A w tej chwili przede wszystkim dziękuję Wam wszystkim za oglądanie, dziękuję również patronom za wsparcie, no i do zobaczenia ponownie.